Witajcie kochani, tu Meri i Paradiso.
I Mario, i kolejny relaks zdrapkowy.
<laughs> Nasza ulubiona też <clears throat> zdrapeczka oczywiście.
Także tym razem zobaczymy, co kryje się w Paradiso.
Ja mam numerek 25.
Ja 24, dwa sąsiednie.
No niestety, tak, po kolei po prostu z paczki pani dała. No i co, zobaczymy, czy coś tutaj wygramy. Ja <clears throat> chciałam kolor właśnie żółty, a Mario zielony.
Dobrze, to zaczynaj wobec tego.
To ja pierwsza, tak?
Tak.
Dobra, teraz tylko tak, żeby to było wszystko widać.
O, przybliżymy sobie, żeby o, było lepiej widać.
O! Ale nie ma dołu widać.
Nie szkodzi, no to lekko trzeba będzie przesuwać.
No tak, będzie trzeba przesuwać. Dobra, matko, żeby tutaj się nic mi nie ten. Teraz trafić to pierwsze, nie? Dobra, mam coś, motyla mam. Dobra, to szukamy, kochani, motylka. Motylek, o, jest tutaj motylek. Muszę to przewijać. Więcej nie mamy. Następne to jest deska. Deski są tu dwie. Tak. I tu już nie ma. Kolejny. Nie wiem, czy tutaj.
Nie?
O!
No, jeszcze można było zaryzykować.
Dobra, chmurki. Chmurki szukamy. Chmurki, chmurki. Chmurki, chmurka. Tu jest jedna chmurka tylko. Malutko, no ale jest. Kolejne. To jest delfinek. Delfinek będzie gdzie tutaj. Mamy delfinka i tylko też jednego. No to niedużo, nie?
Mhm. Więcej się coś na razie nie chciało trafić.
I płetwy. Płetwy są tutaj. Też jedne.
No tak.
Ojeju, co tak mało mi tutaj? Ja tu chcę się rozpędzić. <laughs> Teraz mamy kotwicę. Kotwicę, kotwica. Tu mamy kotwicę jedną i tu jeszcze mamy jedną. Dobra. Ja tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Oj, to teraz ostrożnie. Na razie spróbuj tu w dół zejść.
Teraz ja nie wiem. <laughs> Dobra, foto. Tu mam foto. Tu jest foto. I gdzieś jeszcze foto? Nie.
Kolejne to jest arbuzik. Tu jest arbuz. Ale by tu dało linię.
No.
Ale by było mega. No tak, tylko pomarzyć. <laughs> Arbuzik tylko też jeden.
No, no to wygląda.
O, mało. Teraz mamy termometr. Termometr jest tu. I tutaj. Jeden. Dobrze. Kolejne, co to jest? Krabik. Pan krabik. Gdzie ty jesteś? Tu jest krab. Tu jest. Prosto pokazuję, żeby o.
No i teraz się okaże.
<laughs>
O, stop. Dobra, tu będzie w lewo. <laughs>
A tu jest 6, raz, 2, 3, 4, 5.
Tak.
Tu jeszcze powiedzieli.
Nie, nie, tu będzie po tej stronie, bo tu już masz pusto, widzisz?
No właśnie. Kurczę, a tu są takie przedziały.
No. No ja wiem, ale to środkowy rządek nie ma.
No dobra, dobra, szukam co? Piłkę. Tu mamy piłeczkę. I tu więcej nie. I mówisz tu.
Tak.
Wodolot, nie, fala. Fala, fala. Fala, fala, fala. Fala, fala, fala. Jest tu jedna fala. Druga fala. Dobra. I ty mówisz tu.
Tak.
Muszę cię posłuchać. Okularki. Okularki mamy w trzeciej. Tu są tak. I tu jeszcze są jedne. Ale nic się nie zapowiada.
<laughs>
<laughs> Teraz już jedziemy na dół.
No już ostatni rządek możesz od lewej jechać, albo zresztą jak chcesz.
Jak ja chcę, no. Dobra, nutki. Czy są gdzieś nutki? Nutki, nutki są tutaj. Jedne. Dobra, kolejne to jest pomarańczka. Pomarańczka jest tutaj, tak?
Mhm. Tak, to właśnie.
A to jest cytryna taka żółta.
No ale pomarańcza.
I jeszcze gdzieś mamy pomarańczkę. A tu jeszcze mamy. Dobrze. Coraz mniej. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 2, 3, 4, 5, 6, raz, dwa.
No to.
<laughs> Dobra. I spodenki. Szukamy portasków. Portaski są tutaj i tutaj. Dobra. Kolejna to jest serduszko. Serduszko dla naszych kochanych wszystkich widzów. Tutaj mamy jedno, ale dobrze, że było. Teraz <laughs> <laughs> Latarnie. <laughs> Ja nie wiem, dlaczego się zawsze przy tym śmieję. Jest. O, tu jest ich.
No, tutaj kilka.
Dobra. Ale nic nie dało.
Teraz co, jeden w prawo, jeden w lewo.
Tak, wiaderko, wiaderko, wiaderko. Coś czuję tu pustaka. Tu mamy wiaderko. Tu mamy. I gdzieś jeszcze? Nie. I co? Ostatni symbolek to jest koszyczek na zakupy. Mamy tutaj. Mamy tu. I to tyle. A nie, tu jeszcze jeden. Ale tu nie widzę żadnej linii, więc to jest mój pustaczek z numerem 25. Oczywiście mamy J, F, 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 U.
F, F, U. Zobaczmy wobec tego, co da moje Paradiso. Ja mam numer 24, sąsiedni.
O, trzymam kciuki za ciebie.
I cóż, patrzymy.
Wygraj.
O, tu są liczby, także jedziemy w prawo.
<laughs> No, a widzisz.
I mamy tak, kostkę i nutkę. Kostkę i nutkę. Szukamy takich symboli. Kostkę już znalazłem. Nutkę też. Czy jest ich więcej? Raczej nie. Następnie mamy rybę i latarnię. Ryba jest tutaj. Tu jest kolejna. Ryba i latarnia. Latarenka tu. Rybek już więcej nie widzę.
No nie.
I teraz tu w prawo mamy parasol oraz bluzkę. Czy parasol i bluzka gdzieś tu się odnajdą? Znaczy odnaleźć to się muszą, tylko pytanie, czy dadzą linię.
No.
Tu parasolki są dwie. I bluzka do tego jeszcze jedna. Bardzo fajnie. I tu jeszcze coś? Nie. Niestety. To jedziemy teraz tu. Wodolot i torba. Tu są obok siebie. Wodolot i torba. Czy tu gdzieś jeszcze będą? Wodolot tak. A torby już nie dali. Wobec tego szukać będziemy słońca i spodenków. Słońce i spodenki. No słoneczka to są. Spodenki również. I tu jeszcze jedne na dole.
Mhm.
Kolejne dwa to krab i kostium. Krab i kostium. Gdzie wy jesteście? Krab mamy tutaj.
Kostium jest tu. Jeszcze jest jakiś krab? Raczej nie.
Uciekł.
Gdzieś zwiał.
No.
No dobra, to szukamy jeszcze do tego motylka. Motylka mamy tutaj w pierwszej grze. W czwartej. No i motylki się skończyły. No cóż, został nam tylko górny rządek. <clears throat> Za wysoko kotwica i lody.
Uj, wyższy to za wysoko, nie?
Kotwica i lody. A jeszcze wodolot był.
O.
Kotwica. Tu kolejna. Tu lody do tego.
Jeju.
Tu też kotwica. Tu są jeszcze lody.
Lody.
No i chyba tyle. <clears throat> Następne to mamy napój i termometr. Napój i termometr. No termometr jest. Napój również. Termometr jeszcze tu i napój tu.
O kurczę, coraz bliżej końca.
Coraz bliżej końca, a jakoś wygrywających symboli nie widać.
<laughs> No.
Serce i ośmiornica. Tu mamy serce. Ośmiornicę do tego. I jeszcze jedną. No chyba tyle.
Mhm. No.
I co? Czas na rozstrzygnięcie. Ostatni symbol to pomarańcza. Tu jak widać nam nic nie daje. Tu również nie. I tutaj także pusto.
U, to czyli mamy pustaki obydwoje.
Także relaks
Tylko relaks.
był. Efektów brak.
<laughs> Niestety.
Dwa pustaczki. Pobawili się, pobawili.
No, a ja chciałam, żeby było Paradiso i mogłam coś innego wybrać, bo to <laughs> nic nie ma.
Lotto zasponsorowali.
No niestety, ale zdrapeczka jest tak fajna, że lubimy ją od czasu do czasu właśnie sobie podrapać. Także co, kochani, z wzorowym odcinkiem was żegnamy z uśmiechem na twarzy mimo wszystko. Także co, pożyczymy Wam zdróweczka i zapraszamy na kolejne nasze odcinki.
Zobaczymy się już wkrótce.
Pozdrawiamy cieplutko, pa pa!
Pa, pa!